Szczęść Boże, witamy po raz kolejny na Zielonej, Różaniec z nami na Zielonej. Bardzo się cieszymy, że możemy w tym miesiącu różańcowym Wam towarzyszyć, razem z Wami się modlić, dzielić się słowem właśnie z Zielonej. Dzisiaj tajemnica radosna, Narodzenie Pana Jezusa. Posłuchajmy fragmentu Ewangelii Świętego Łukasza. W tamtych dniach wyszedł dekret cesarza Augusta, aby w całym imperium przeprowadzić spis ludności. Ten pierwszy spis został przeprowadzony za Kwiryniusza, namiestnika Syrii. Udawali się wszyscy, aby się zapisać, każdy do swojego miasta. Wyruszył także Józef z miasta Nazaret w Galilei do Betlejem, miasta Dawidowego w Judei, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, aby się zapisać wraz ze swoją żoną Marią, która oczekiwała dziecka. A gdy tam byli, nadszedł czas, aby porodziła. I urodziła swojego pierworodnego syna, zawinęła go w pieluszki, położyła w żłobie, ponieważ zabrakło dla nich miejsca w gospodzie. Narodziny Chrystusa to dla nas taka bardzo dobra, dobra nowina. To znaczy, że Pan Bóg nie jest kimś dla nas zdystansowanym, ale Bogiem, który się narodził pomiędzy nami. I te narodziny nie mają nic z charakteru jakiejś teatralności, to znaczy to nie jest jakaś, jakieś przebranie się w garnitur ludzki, ale Pan Jezus naprawdę narodził się jako dziecko i jako dziecko od początku uczy się życia. Można powiedzieć, uczy się życia razem z ludźmi. Bardzo lubię tą prawdę o narodzeniach Chrystusa, dlatego że ona pokazuje nam, że Chrystus jest kimś, kto przynależy. Że, że Chrystus to nie jest Bóg niezależny, ani Bóg, który chce nas uczynić zależnymi, ale jakby można powiedzieć, że taką najważniejszą formą, formą bycia w, w relacjach ze swoim stworzeniem to jest właśnie przynależność. Po pierwsze, Jezus jako dziecko przynależy do Ojca, ale przynależy też do Maryi, czyli przynależy do ludzi, przynależy do każdego z nas, bo przecież też nazywa nas swoimi siostrami, braćmi, mówi, że kto słucha Jego słowa, jest mi matką, ojcem, bratem. Wchodzi w takie relacje, w których przynależy do nas, potrzebuje w jakiś sposób nas. To znaczy nie musiał nas potrzebować, ale bardzo nas potrzebuje, dlatego że taka jest też natura Trójcy Świętej, że to jest relacja i narodziny jakby Narodziny w ciele są potwierdzeniem tego, że Bóg bardzo pragnie relacji z nami. Jezus też mówi o tym, że y, trzeba stać się dzieckiem, żeby się nie narodzić. Mówi do uczniów, jeśli się nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Więc Pan Jezus nie tyle moralizuje, co znaczy być dzieckiem, tylko sam staje się dzieckiem. Pokazuje nam swoje dzieciństwo jako syn Ojca. Mówi, że jego pokarmem jest pełnić wolę Ojca. On się karmi jako dziecko ufnością wobec Ojca. Jezus też na swojej drodze jako człowiek jest uczeń, jest uczniem, który, który uczy się jak dziecko takiego zaufania i nas zaprasza do tego dzieciństwa, żebyśmy się narodzili. Narodzenie Pana Jezusa oznacza, że mamy się też na nowo narodzić. Pamiętamy te słowa, które Jezus skierował do starego, poczciwego, pobożnego, prawego człowieka, jakim był Nikodem, który miał swoje lata i usłyszał, musisz się na nowo narodzić. I myślę, że ta tajemnica narodzenia Pana Jezusa, którą przeżywamy w Różańcu, to jest taki proces ciągłego rodzenia się Jezusa w nas. Święty Paweł mówi o tym, że jesteśmy cały czas w bólach rodzenia, bo w nas ma się narodzić Jezus. To znaczy, że my mamy stać się dziećmi Bożymi w ten sposób, że Jezus w nas się narodzi. I tajemnica różańca to jest taki taj-, to jest taka tajemnica, w której razem z Maryją wchodzimy w Boże Narodzenie, w narodzenie Jezusa, ażebyśmy weszli w swoje nowe narodzenie Jezusa w nas i naszego narodzenia w Nim. Pan Jezus zyskał twarz, żebyśmy my w Nim zyskali też twarz. Różaniec jest modlitwą Jezusową Kościoła Zachodniego. Wiemy, że na wschodzie chrześcijanie odmawiają taką modlitwę Jezusową: Jezu Chryste, Synu Dawida, ulituj się nade mną. My też odmawiamy tą modlitwę Jezusową trochę w innej formie, razem z Maryją. I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. To znaczy, że my w różańcu idziemy drogą, żeby ten Jezus w nas się narodził i żeby ten szczęśliwy owoc w nas się narodził. I można powiedzieć, że jakby też uczymy się oddychania imieniem Jezus. W różańcu jest bardzo ważne, żeby wejść w ten element medytacyjny, żeby różaniec nie był tylko no, paplaniną, tak? Żeby Pan Jezus nam nie mówił, że modlicie się wieloma słowami jak poganie. Nasza modlitwa się ma bardzo upraszczać. Tu chodzi o to, żeby w którymś momencie w różańcu został tylko Jezus. I Maryja nas podprowadza pod Jezusa, żeby w naszym oddechu został Jezus, a żebyśmy przeszli od Jezusa na ustach do Jezusa w sercu, żeby ten Jezus w nas się narodził, żeby można powiedzieć, żebyśmy oddychali Jezusem, że różaniec nas prowadzi do takiego głębokiego nabrania powietrza, oddechu, żeby w nas znowu było życie, żeby narodził się w nas Jezus i żebyśmy my ciągle na nowo w Nim sami rodzili się, rodzili się do życia. To teraz odmówmy tą dziesiątkę różańca, narodzenie Pana Jezusa yy, Właśnie próbując wejść właśnie w to oddychanie imieniem Jezus, żeby On w nas się narodził. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze winy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Dziękuję Wam za wspólną modlitwę, za wspólny różaniec. Niech Maryja nad Wami czuwa, niech Was prowadzi do Jezusa. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.